Pierwotnie za tę nieruchomość Suwalska Spółdzielnia Mieszkaniowa oraz miasto Suwałki chciały 4 miliony 650 tysięcy. I, kolokwialnie mówiąc, za atrakcyjnie położoną działką nie obejrzał się nawet pies z kulawą nogą. Obniżono więc cenę wywoławczą na 4 miliony 185 tysięcy i efekt był podobny, czyli żaden. W trzecim podejściu cena była już niższa od pierwotnej o 1 milion 300 tysięcy i nieruchomość nadal nie znalazła śladu zainteresowania wśród potencjalnych nabywców. Czwarty przetarg właśnie ogłoszono, a kwota wywoławcza to okrągłe 3 miliony złotych. To ponad 1/3 mniej niż pierwotnie wyceniono dawny gmach NBP wraz z przybudówką i gruntem złożonym z czterech sąsiadujących ze sobą działek. Blisko 80% tej nieruchomości należy do miasta Suwałki. W 2003 roku, gdy zamykano tu oddział Banku Centralnego, budynek nieodpłatnie przekazano Podlaskiemu Urzędowi Wojewódzkiemu. Potem trafił do majątku miasta. Już jesienią 2020 roku prezydent Suwałk zapowiadał, że nieruchomość jest dla miasta zbędna, ale zanim zostanie zbyta, posłuży za tymczasową siedzibę filii ratusza na czas remontu tzw. ambasady. Pracownicy magistratu dawno wrócili do obiektu na Noniewicza, a teren z zabudową, zgodnie z planem, przeznaczono do sprzedaży, licząc, że nabywca znajdzie się szybko. Tak jednak się nie stało. Remont obiektu właściwie nie jest możliwy, bo kosztowałby krocie, ale wyburzenie i zbudowanie czegoś w jego miejsce też tanio nie da się zrobić. Koszt metra kwadratowego obliczony z najnowszej ceny wywoławczej to niemal 1140 zł. Tymczasem na lokalnym rynku pojawiła się spora nieruchomość, bo licząca nieco ponad 12 tysięcy metrów, już uprzątnięta i z ceną 900 zł za metr kwadratowy.